Zwłoki młodej kobiety w lesie. To poszukiwana 23-latka Warszawa, zwłoki kobiety w Lesie Kabackim. To najpewniej 23-latka. W Lesie Kabackim znaleziono w piątek po południu zwłoki kobiety. To najpewniej 23-latka. Jej zaginięcie zgłoszono 2 dni temu. Trwają oględziny miejsca zdarzenia. Policja otrzymała zgłoszenie w tej sprawie o godzinie 16:34, powiedziała Małgorzata Wersocka z Komendy Stołecznej Policji. W tej chwili policjanci przeprowadzają na miejscu czynności pod nadzorem prokuratora, dodała policjantka. Komenda Stołeczna Policji potwierdziła, że to najprawdopodobniej zwłoki zaginionej 23-latki z Gocławia. Ciało znalazł przechodzień. Ciało kobiety znalazł po południu przechodzący tamtędy mężczyzna. Wezwani na miejsce funkcjonariusze nie znaleźli przy zwłokach dowodu osobistego, ale kobieta miała przy sobie kartę miejską na dane osobowe pasujące do zaginionej przed 2 dniami 23-latki. Policja wezwała na miejsce rodzinę zaginionej, która ma zidentyfikować zwłoki. Zmagała się z problemami emocjonalnymi. Ostatni raz współlokatorzy widzieli kobietę w mieszkaniu przy ulicy Bora Komorowskiego. Zachowanie 23-latki nie budziło podejrzeń. 18 maja użyła karty płatniczej w galerii handlowej Arkadia. Następnie była na Kabatach. To tam po raz ostatni użyła telefonu. Karolina P. Nie miała w tej części stolicy znajomych, dlatego, jak podał haloursynów.pl, jej obecność na południu Warszawy wydała się podejrzana. W ostatnim czasie 23-latka miała zmagać się z problemami emocjonalnymi.